Jestem święcie przekonany, że jeśli twoją ulubioną super umiejętnością, którą chciałbyś posiadać w życiu, jest latanie, to na sto procent jesteś frajerem. Oczywiście bazujemy tutaj tylko i wyłącznie na teoretycznym założeniu, że potrafisz coś takiego robić i faktycznie taka umiejętność przedstawiana gdzieś tam w komiksach, filmach i tak dalej w obecnym świecie nie istnieje niestety, ale gdyby istniała, to już Ci tłumaczę, dlaczego jest słaba. Okej, niektórzy mogą powiedzieć, jakie to jest świetne poczucie wolności. Możesz z miejsca na miejsce podróżować, jesteś tutaj, jesteś tam, wszystko jest super. Nie ma tu znaczenia, czy masz skrzydła, czy lewitujesz, tak? Ale przekładając to do świata rzeczywistego obecnie, w przypadku takiej umiejętności masz tylko kilka i to bardzo mocno zamkniętych ścieżek rozwoju swojej kariery. Pomimo świetnej umiejętności latania, musisz też brać pod uwagę to, za co kupisz sobie przysłowiowy chleb. No i tak, opcja numer jeden, czyli ta najfajniejsza, z racji tego, że wyróżniasz się na tle innych osób i potrafisz latać, to możesz mieć niesamowite deale z markami. Przykładowo do marek sportowych, czerpiesz korzyści po prostu z aspektów marketingowych, reklamujesz coś sobą, jesteś twarzą jakiegoś dużego brandu i tak dalej. Ale załóżmy, że masz giga aferę, zrobiłeś coś niesamowicie głupiego i niestety żadna firma, żadna marka nie chce już się reklamować twoją twarzą, twoimi umiejętnościami. Tutaj pole możliwości finansowych bardzo mocno się zawęża. Zakładając dodatkowo, że żadne wojsko i naukowcy nie zrobią tego wbrew twojej woli i na siłę i nie wezmą i nie pokroją cię na kawałeczki w celu badań, tylko będzie to wszystko opcjonalne i dobrowolnie zgodzisz się na eksperymentowanie i pomaganie tym naukowcom właśnie w prowadzeniu dalszych badań, analiz nad twoim ciałem, nad tą umiejętnością, albo ogólnie do researchu i pomocy ogólnie branży naukowej na świecie, to możesz pomagać właśnie w kontekście nauki, przykładowo robić za fotografa powietrznego, za taki wręcz latający dron. Generalnie możesz pomóc w obserwacjach w trudnych terenach dostępnych dla człowieka, co znacząco ułatwiłoby pod kątem finansowym eksplorację różnych terenów i badania ogólnie naukowe. Ale jeśli nie nadawałbyś się do tego i finalnie przy takiej współpracy z tobą naukowcom tylko narobiłbyś więcej złego niż dobrego, no to generalnie zamykamy się na bardzo okrojone możliwości finansowe i z świetną umiejętnością latania, która umożliwia ci wolność, swobodę, latałbyś jak ptak, nieważne czy to lewitacja, czy skrzydła i tak dalej. To oczywiście z całym szacunkiem do branży i wykonywanego tego zawodu, ale byłbyś po prostu zajebistym kurierem.